Dzień dobry, hejka, cześć. Dzień dobry, szefowo, pierwszy raz rozmawiamy, witam.
Cześć, witam bardzo serdecznie.
No dobrze, to powiedz mi, jak twoje odczucia na gorąco? Czy czytałaś w ogóle już komentarze po konferencji ogólnie, czy na razie tylko tyle, ile ci tutaj współpracownicy powiedzieli?
Nie, czytałam pod postem cloutowym, tam z mojego panelu, że Lexy do wyjebania, zmieńcie tą twarz federacji. The fuck? Nie zmienią mnie, bo ja nie jestem twarzą federacji, w sensie też jestem, ale jestem też współwłaścicielem, więc ja nigdzie nie idę. A poszło o to, że jestem stronnicza i na tym panelu mogło to tak wyglądać, bo jest mi po prostu szkoda, jest mi żal, jak ktoś płacze. Czy to by była Laskowska, czy to by był Mario, po prostu jest mi żal takiej osoby. Zeszłam też z nią za scenę i mocniej jeszcze tam płakała, mówiła, że nie daje rady i po prostu jest mi jej żal. I no rozumiem, że ludzie mogli tak odebrać, no nie wiem, wyszło jak wyszło, dziwnie po prostu. No ja nie lubię, jak ktoś płacze, robi się dziwnie po prostu. Kurde, jeszcze na frikach nie widziałam, żeby ktoś podczas konferencji płakał. Nie spodziewałam się też po Nikicie. Chociaż już na tym roaście było widać, że ona tak trochę przygasza, więc no nie wiem, ale na pewno było o 180 stopni różnicy między pierwszą konferencją, nie? W każdym razie, jeśli chodzi o mnie w roli włodarza, no ja nigdzie nie idę, zostaję, no i ja robię to, co mi serce no, jakby podpowiada. Było mi jej żal, wyszło jak wyszło. Nie jestem stronnicza, jeśli chodzi o walkę, ani o ich spinę. No, po prostu wyszło jakoś dziwnie na tym panelu.
Wiesz co, bo na przykład Monika zarzuciła, że to są, wiesz, udawane łzy, nie? Powiedziała to, podkreśliła, że ona nadal stoi przy tym, że to nie jest, wiesz, to jest wszystko pod publikę i tak dalej, i ona w to nie wierzy.
Kurde, może ja jestem naiwna, no ja po prostu, no mówię, jak ktoś płacze, to robi mi się żal. Ja byłam też z nią za sceną i ona też tam dalej płakała, wręcz jeszcze mocniej niż na scenie. Więc czy to było udawane, nie wiem, nie mi oceniać.
Ogólnie tak już, bo nie pytam się ciebie o to, a wydaje mi się, że chyba naprawdę ostatnio, no nie masz łatwo. I jak ty się czujesz z tym? No bo wchodziłaś w World Mix i byłaś wychwalana, ale albo dobra, to powiem ci w ogóle, zanim odpowiesz na to pytanie, powiem coś, to ci poprawi humor. Stałam sobie na dworze i szła jakaś dziewczyna, taka wiesz, nie wiem, z 12 lat i tak dalej. No. I mówi, Lexy mi rysowała gwiazdki na tym i to, jak ona patrzyła w moje oczy, to było dla mnie ważniejsze niż, w sensie to było dla mnie po prostu coś niesamowitego. Jakby najpiękniejszy moment w moim życiu. I to jest fajne w sumie, że masz właśnie taki fanbase, no ale jednak ta część pytania, którą chcę ci zadać, właśnie wiesz, ten hejt i to, co się dzieje teraz w internecie, no nie masz łatwo, mimo wszystko.
Nie, ale wiesz co, ja już się przyzwyczaiłam do tego i tak jak na początku mi to mocno robiło, pamiętam, to się zaczęło wszystko na początku tego roku, w ogóle to się wszystko dzieje w przeciągu tego roku, tak jak 2023 się zaczęło. I już teraz ja jestem przyzwyczajona do tego, wiem też, że kurde, no tutaj w federacji moja rola jest inna i it is what it is, no co ja mam powiedzieć.
No po prostu się przyzwyczajam do tego. Mam też dużo swoich fanów jeszcze, którzy stoją przy mnie, są ze mną, wspierają i jeszcze bardziej ich doceniam teraz niż pół roku temu, nie? Ale też wiem, że internet, kurde, też jest tak, że raz jest hejt, potem za pół roku jest git i to jakoś też już po prostu się tym nie przejmuję.
No ważne, że tego dojrzałaś, nie? A też chyba dla federacji jest dobre, jeżeli na ciebie jest gdzieś tam hejt, no bo wiesz, no jest ruch w internecie przynajmniej.
No ja po prostu będę starać się w tym wszystkim być sobą i nie zatracić siebie, nie? Bo czytając te komentarze czasami można sobie wkręcić, że faktycznie jest się zjebanym, że jest się takim, takim, takim. Ja wiem, że nie jestem, czasami jakieś głupie rzeczy robię albo mówię, ale no będę starać się po prostu być wierna sobie i zobaczymy, jak mi to pójdzie. It is what it is. Ja i tak czuję, że w tym internecie to nie jest jakby mój życiowy cel, żeby być influencerką albo tutaj właśnie włodarczyni. Fajnie, że jest, ale ja nie mogę się doczekać być mamą i mieć męża i zacząć ten etap w swoim życiu, więc
To ile sobie dajesz jeszcze na bycie medialną osobą, a kiedy znikasz?
kurde, nie wiem, no na razie nie mam męża, więc <laughs> na razie tu jeszcze jestem, <laughs> ale no tak jak mówię, ja jakoś nie wiążę się tutaj z internetem jakoś, że o, muszę tutaj być albo nie być moje, więc powoli zaczynają te komentarze właśnie po mnie spływać.
Jeszcze nie. Dobra, to ostatnie pytanie, bo obiecałam, że będzie krótko. Muszę zapytać, bo dzisiaj fajne ogłoszenie macie Denis Załęcki, Daniel Omielańczuk, ale to, co się działo i też właśnie te komentarze, że tyle, ile było tutaj dzieci, nie powinno oglądać i bomby, i Denisa, i w ogóle tego wszystkiego, co się działo. I w ogóle jak to oceniasz zachowanie Denisa?
Zgadzam się, wiesz co, to akurat na tym fragmencie nie było mnie, tutaj na sali byłam u góry w pokoju, więc nie widziałam, co się działo, ale podejrzewam, że było grubo i właśnie, no zgadzam się, małe dzieci może nie powinny tego oglądać i ja bym chciała znaleźć jakiś sposób na to, żeby one, nie wiem, nie widziały tego, no. Nie, nie, no,
No to nie jest chyba łatwe, tym bardziej, że no za tobą przychodzą tam młodsze widownie.
to są freak fighty, kurde, i polecam, żeby rodzice kontrolowali to, co ich dzieci oglądają, nie?
Ale ogólnie Denisa już tak oceniasz na plus, na minus, na tyle, na ile pewnie ci tam ludzie powiedzieli?
Załęcki Denis. Kurde, no ja osobiście jestem fanką, jak się coś dzieje na scenie, nie? Więc ja jestem bardzo ciekawa tej walki i tych konferencji, nie? Żeby sobie tylko krzywdy nie zrobili przed walką, ale tak to chętnie jest to ciekawe dla mnie.
Dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie. Nie załamuj się przede wszystkim i naprawdę rób to, co robisz, bo wygląda to fajnie i wydaje mi się, że po pierwszej gali zamkniesz ludziom usta i dwójka, trójka pójdzie jeszcze lepiej.
Dziękuję, Kasia, dziękuję. Serio.
Serio, szczerze ci życzę tego.
<laughs> Ja bardzo dziękuję, naprawdę.
Trzymaj się.
Dzięki, Kasia.